Naczynka do yerba mate.
Terere, to guampa.
To jest guampa. Mamy takie naczynka, które bardziej zazwyczaj pasują do yerby na ciepło. Czym one się różnią?
Jeżeli chodzi o naczynka do terere, to one przede wszystkim muszą być wysokie, tak jak to, żeby się zmieściło dużo lodu przede wszystkim.
Najważniejszą rzeczą w terere faktycznie jest to, żeby było to zimne.
To jest najważniejsza rzecz.
Często naczynka do yerby, takiej na ciepło, są po prostu mniejsze, mogą być niższe. One też pozwalają nam przygotować chociażby kopczyk, czyli metody takie bardziej argentyńskie czy urugwajskie przygotowanie yerba mate. A jak mamy yerbę na zimno, Paragwajczycy bardzo często nie robią tego kopczyka, tylko zalewają i faktycznie jak się robi na zimno, to to zalanie może być rozsądne, żeby ten cały susz nasiąkł tą zimną wodą.
Nie jest to takie ważne.
No i to ma nas odświeżać, więc takie większe naczynko też pozwala nam wypić na raz większą ilość wody. Małe naczynko to trochę jak takie włoskie espresso.
Dokładnie.
Bardzo dobrze.